Siemanko, witajcie, z tej strony Kacpera. Dzisiaj ja pokażę wam rzecz, o której mało osób wie. W sumie nie wiem, ile osób wie, ale ja to zauważyłem no, kilka dni temu, w sumie nawet dwa tygodnie temu. No jak wyszła aktualizacja o kiełku. Chodzi mi o, na przykład jak, nie wiem, wejdziesz sobie, nie wiem, w jakiś tryb, na przykład ja sobie wezmę tutaj, wezmę sobie jakąś postać, to o, patrzcie tutaj, przy El Primo jest twarz kiełka na tym boksie. Mało osób o tym wie, bo, bo wiem, że mało osób o tym wie, znaczy nie wiem, czy mało osób, ale myślę, że, że mało osób, bo to jest, no wiecie, Jedna, jedną rundkę sobie zagramy i no widzicie, jestem dobry w Brawl Starsa. Mam nadzieję, że, że, że nie widzieliście tego, żebym ja wam pokazał. Ale jak ktoś wiedział, to, to, to ma dobry wzrok. Bo naprawdę wzrok, bo on naprawdę to jest prawie niewidoczne. W sensie widoczne, ale niewidoczne. Tak mogę powiedzieć. Widoczne, ale niewidoczne. Więc, więc ja już kończę ten odcinek, bo chciałem wam tylko to pokazać. W sumie może jeszcze coś znajdę, bo na razie w tej nowej aktualizacji tylko to takie fajnego znalazłem. Jeszcze tam była y, y, twarz Bula i czałka na Bula, więc, mm, więc naprawdę trzy rzeczy nowe odkryliśmy, znaczy ja odkryłem. Mam nadzieję, że wy też odkryliście właśnie w tym momencie. Więc, więc okej. Ja już kończę, bo nie będę wam pokazywał jeszcze jednego, bo nawet nie wiem, y, y, czy coś tam jest. Wiem tylko, że jest ból, kiełek i czapka na bóla. Więc w sensie w górę.
Więc, więc teraz kończę. Tylko wygram ten kurde meczyk. Okej. Mi się zbroń, nie? Okej. Dobra. Albo przegram? Nie no, przegram. Bo miałem słabych gości w gru- drużynie. No to ja już kończę. Pa. Pa.